Cześć, nazywam się Grzegorz Glinka. Urodziłem się w Polsce, na Warmii i Mazurach i być może kogoś zaskoczę, ale wcale nie pochodzę z obrzydliwie bogatej rodziny. U nas w domu bywało różnie, raz lepiej, raz gorzej. Pamiętam, że dzieciństwo spędziłem w Pasymiu. Zamieszkaliśmy z rodzicami i z siostrą w takim jednopokojowym, wielkim mieszkaniu, w którym roiło się zarówno od karaluchów, jak i od myszy. Jednakże nigdy mi to jakoś nie przeszkadzało, ponieważ ja jako dziecko zawsze byłem marzycielem i żyłem w krainie swoich marzeń. Dlatego też właściwie to miałem wszystko, co mieć chciałem i widziałem wszystko, co chciałem zobaczyć. Przyznam szczerze, miałem bajeczne dzieciństwo. Po kilku latach przeprowadziliśmy się do nowego bloku w Olsztynie. Tam też dorastałem, tam też poznałem mnóstwo ciekawych i fantastycznych ludzi. Z niektórymi z nich mam kontakt aż po dzień dzisiejszy, z niektórymi już nie. W Olsztynie w zasadzie wpadłem w takie nie najlepsze towarzystwo, w którym dominował alkohol i narkotyki, dlatego też nie prowadziłem się najlepiej. Ja też byłem taką pyskatą osobą, która zawsze miała swoje zdanie, stąd też nie z każdym było mi po drodze. Fakt, skończyłem studia, bo rodzicom bardziej niż mi zależało na mojej edukacji, ale w tym momencie, kiedy edukację zakończyłem, stwierdziłem, że chcę coś zmienić w swoim życiu, że nie chcę więcej prowadzić się tak, jak się prowadzę. Dlatego też zdecydowałem się na wyjazd do Anglii. Chciałem zmienić swoje życie na lepsze. Cóż, życie w Wielkiej Brytanii wygląda zupełnie inaczej aniżeli w Polsce. Ludzie zarabiają większe pieniążki, dzięki czemu mogą sobie pozwolić na znacznie więcej. A że mi wciąż towarzyszyły stare przyzwyczajenia, to też odpłynąłem. W międzyczasie poznałem znajomych, którzy byli bardzo podobni do mnie. No i tak płynęliśmy wszyscy razem. Mijały miesiące, mijały lata. Aż w końcu pewnego dnia stanąłem na balkonie i zapaliłem skręta. Wówczas, pamiętam, poczułem taką dużą pustkę w sobie. I zwróciłem się sam do siebie. Ej Greg, weź ty popatrz tak na swoje życie. Jesteś już na obczyźnie ponad 10 lat. Świadczyłeś w tym kraju swoje usługi dla ponad 30 różnych firm i w zasadzie twoje życie wciąż wygląda byle jak. Nie masz marzeń, nie masz żadnej pasji, masz pracę, której nie lubisz i w zasadzie życie, jakiego nigdy nie pragnąłeś. Weź stary, zrób coś z tym życiem, ogarnij się. I wtedy w głowie pojawiła mi się myśl. Przypomniała mi się koleżanka, która ze mną pracowała. Koleżanka ta często mówiła do mnie, że jest coś takiego jak rozwój osobisty. I mówiła do mnie tak: ej Greg, weź ty się ogarnij w końcu, jest w tobie tak duży potencjał, a ty notorycznie marnujesz swój czas. Znajdź sobie jakieś zajęcie, znajdź sobie pasję, a zobaczysz, twoje życie ruszy do przodu.
No i ja tak stwierdziłem wtedy, faktycznie, może zainteresuję się tym rozwojem osobistym. Rozwój osobisty wchłonął mnie bez końca. Tak naprawdę odpowiedział mi na mnóstwo pytań, na które wcześniej nie potrafiłem znaleźć odpowiedzi. W samorozwoju chodzi o to, abyś każdego dnia stawał się ulepszoną wersją siebie. Chodzi o to, że życie zmienia się z dnia na dzień, w bardzo szybkim tempie. Jeśli przestaniesz się uczyć, to zwyczajnie zostaniesz z tyłu, a tylko głupiec myśli, że jest wystarczająco mądry. Pamiętam, że początkowo na drodze swojego rozwoju dołączyłem do klubu 555, którego mentorem jest Fryderyk Karzełek. On opowiadał swego czasu o tym, że jeżeli chcesz być szczęśliwy, to powinieneś pracować w ogrodzie swoich marzeń. I ja tak sobie pomyślałem, że w sumie przejdę się do niego, poproszę, żeby mi o tym opowiedział, siądziemy, pogadamy sobie, jakieś tam piwko wypijemy. I wybrałem się. Wybrałem się do klubu, stoję obok, pukam, puk, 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 walę w takie duże drewniane drzwi, ktoś mi otwiera. Patrzę, siedzi mnóstwo ludzi, cisza. Wszyscy wpatrzeni w mentora jak w obrazek. Ten gdzieś tam stoi, na samym końcu sali, daleko i krzyczy. Każdy dzień rozpoczynaj z gotowym planem! Przeszły mi dreszcze po całym ciele, przestraszyłem się. Mówię, kurna, gdzie jestem, gdzie ja przyszedłem? Myślałem, wpadnę do gościa, piwko sobie wypijemy, czteropak przecież przyniosłem ze sobą, a tu trzeba działać. No i zacząłem działać. Nagle pozbyłem się nałogów. Przypomniałem sobie o marzeniach. Wyznaczyłem sobie cele w życiu. I małymi krokami zacząłem zmieniać swoje życie na lepsze. Rozwój osobisty uczynił mnie artystą, ponieważ każdego dnia staram się robić sztukę ze swojego życia, ale w taki sposób, aby wytwarzać dobro. Dobro i wartość. Wartość dla drugiego człowieka. Wartość dla ciebie. Znajdziesz ją chociażby w dwóch książkach mojego autorstwa. Pierwsza nosi tytuł Narzędzia rozwoju osobistego i jest to poradnik. Jest to, można by powiedzieć, taki rozwój osobisty w pigułce. Uwzględniłem tam, moim zdaniem, same najważniejsze tematy odnośnie samorozwoju, ale w taki sposób, aby było krótko, zwięźle i na temat. Nie chciałem lać wody, a żeby też nikogo nie zanudzić. Dodatkowo dodałem mnóstwo przykładów, zarówno ze swojego życia, jak i z życia moich znajomych. Są to błędy tak naprawdę, jakich należy się wystrzegać, żeby móc przemieszczać się śmiało w kierunku swoich marzeń, tudzież celów. Drugą książkę zatytułowałem To po prostu działa, Prawo przyciągania, moja historia. I tak jak sama nazwa wskazuje, dzieło to opisuje mój byt. Podzieliłem je na trzy części.
Pierwszy etap opisuje to, jak byłem dzieckiem, jak dorastałem i tak naprawdę nie znałem jeszcze mocy boskiej inteligencji. A jednak pewne rzeczy, wydarzenia bądź okoliczności przyciągnąłem do swojego życia. Drugi etap opowiada o tym, jak poznałem prawo przyciągania. Wiedziałem już, czym ono jest, dlatego też zacząłem je świadomie stosować. I opisałem tam, co i jak przyciągnąłem do swojego życia. W trzecim i ostatnim etapie opisałem to, co jeszcze oraz w jaki sposób do swojego życia przyciągnę. A będzie to pasmo samych sukcesów. Jeżeli ja jestem w stanie to zrobić, to tak samo ty jesteś w stanie tego dokonać. Największa wartość czeka jednak na ciebie w szkoleniu, jaki opracowałem. Prawo przyciągania bez tajemnic. Chodzi o to, abyś wziął w końcu sprawy w swoje ręce i przestał żyć w rzeczywistości innych ludzi. Chodzi tak naprawdę o to, abyś stał się kreatorem swojej rzeczywistości. I jeśli chcesz, to stworzył ze swojego życia taki film, za który otrzymasz maksymalną ilość nagród i wyróżnień. Wszystkie te produkty znajdziesz na mojej stronie internetowej www.grzegorzglinka.pl. Dodatkową wartość znajdziesz także na moim kanale YouTube Okiem Artysty. Rozwój osobisty stał się moją pasją, co skłoniło mnie do tego, abym rozpoczął pracę jako mówca motywacyjny, dzięki czemu w końcu mogę inspirować ludzi. A jakby nie było, jest to jedno z moich marzeń z dzieciństwa. I powinieneś wiedzieć, mój drogi widzu, że moje życie to nic innego jak świadome korzystanie z mocy boskiej inteligencji. Moje życie to efekt korzystania z prawa przyciągania. Ale podsumowując, tak, dzisiaj śmiało powiem Ci, że jestem szczęśliwym człowiekiem, ponieważ robię w życiu to, co kocham. Jednak żeby móc to robić, to pokonałem bardzo krętą drogę. Popełniłem mnóstwo dziwnych i przeróżnych błędów. Jednakże z każdego jednego błędu jestem dumny, ponieważ te błędy ukształtowały mnie jako człowieka, dzięki czemu dzisiaj jestem tu, gdzie jestem. I tak samo ty możesz robić w życiu to, co chcesz. Możesz mieć wszystko to, czego pragniesz. Po prostu uwierz w to, że jest to możliwe i bądź cierpliwy. Pamiętaj o tym, że w życiu nigdy nie jesteś przegranym. Tak naprawdę są ci, co stale się uczą, no i zwycięzcy. I tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia to, gdzie jesteś dzisiaj, w jakim momencie swojego życia, bo możesz być pijakiem, ćpunem, degeneratem albo innym elementem społecznym, ale tak naprawdę to od ciebie zależy to, co z tym zrobisz. Więc zadaj sobie pytanie, co chcesz z tym zrobić i zacznij to robić. A ja życzę Ci wszystkiego, co najlepsze. Powodzenia.